Adam i Ewa. Adam spacerował po przepięknym ogrodzie. Barwne kwiaty kwitły pośród traw, ptaki śpiewały na drzewach. Tuż nad jego głową zwieszały się z gałęzi wspaniałe owoce, winogrona, jabłka i różne inne. W ogrodzie mieszkały też rozmaite zwierzęta, wszystkie miłe i łagodne. Żadne nie było drapieżne i nie wyrządzało krzywdy drugiemu. To był cudowny ogród. Czy wiesz, jak się on nazywał? Ogród Eden albo raj. A czy wiesz, kto tam jeszcze przebywał? Sam Pan Bóg. To On stworzył ten ogród i dał go Adamowi, aby tu mieszkał. Bóg opiekował się Adamem troskliwie, jak ojciec swym dzieckiem, i chciał, by Adam był szczęśliwy. Pewnego razu do Adama spacerującego po raju przybył Bóg i przemówił do niego. Człowiek ucieszył się bardzo, usłyszawszy Boży głos, a świadomość bliskości Boga sprawiała mu największą radość. Pan Bóg polecił Adamowi, by opiekował się tym pięknym ogrodem i jadł wszystkie owoce, na jakie tylko ma ochotę. Ale z jednego drzewa nie wolno mu było zrywać owoców. Drzewo to, rosnące w samym środku raju, nazywało się drzewem znajomości złego i dobrego. Pan Bóg powiedział: możesz jeść bez obawy owoce ze wszystkich drzew, z wyjątkiem tego jednego. Jeżeli bowiem zjesz jego owoc, umrzesz. Adam był posłuszny Bożemu nakazowi. Nie chciał, żeby Bóg gniewał się na niego. Pewnego dnia Bóg przyprowadził do Adama wszystkie zwierzęta, by nadał im imiona. Od tamtej pory noszą one te nazwy, które człowiek im nadał. Zwierzęta zbliżały się parami, samiec z samicą, tworząc długi, długi korowód. Na samym przedzie kroczyły dwa kolosy. Adam nazwał je słoniami. Potem przyfrunęły dwa ptaszki o czerwonych gardziołkach i zostały nazwane gilami. Dalej kroczył lew z lwicą, dwa węże, baran z owcą, a Adam każdemu nadawał imię. Kiedy jednak wszystkie zwierzęta odeszły, człowiek poczuł, że ogarnia go smutek. Zwierzęta bowiem podchodziły parami, samiec ze swoją samicą, każdy ze swą towarzyszką, tylko Adam był sam. Pan Bóg znał myśli Adama, bo on wie wszystko. Więc Adam nie musiał mu niczego wyjaśniać. Bóg rzekł: niedobrze jest człowiekowi samemu. I zaraz zesłał na Adama głęboki sen.
A po przebudzeniu Adam zobaczył koło siebie kobietę, Ewę. To Bóg mu ją dał. Adama ogarnęła radość. Odtąd już nie będzie sam. Zabrał Ewę do ogrodu i wszystko po kolei jej pokazywał. Także to drzewo, z którego nie wolno im było jeść owoców. Dwojga ludziom było ze sobą dobrze i żyli szczęśliwi. Nie znali żadnego cierpienia, nigdy nie chorowali, nie mieli powodów do zmartwień czy obaw. Żyli blisko Boga. On był ich ojcem, oni jego dziećmi. Nigdy potem żaden człowiek na ziemi nie był tak szczęśliwy, jak oni wtedy. Ale pewnego dnia wszystko się zmieniło i to z ich własnej winy. Ewa, spacerując po ogrodzie, podeszła do drzewa, z którego nie wolno im było jeść owoców. Wtedy usłyszała czyjś głos. Kto to mógł do niej mówić? Nie był to Adam. Nie był to także Pan Bóg. Ewa przystanęła zaciekawiona i nagle spostrzegła węża, który patrzył na nią błyszczącymi oczyma. Powiedz mi, zapytał wąż, czy to prawda, że nie wolno wam jeść owoców z żadnego drzewa? Czy Bóg naprawdę wam to zakazał? Ależ skąd? Odpowiedziała Ewa. Wolno nam jeść owoce z wszystkich drzew, z wyjątkiem tego jednego. Gdybyśmy zjedli, umrzemy. Tak powiedział Pan Bóg. Wtedy wąż przymknął oczy i szepnął. Skądże znowu? Wcale nie umrzecie. Bóg tak powiedział, ale to nieprawda. Przeciwnie, staniecie się jeszcze szczęśliwsi. Będziecie tak mądrzy i potężni jak On sam. Możesz mi wierzyć, gdyż wiem o tym lepiej od Boga. Zjedz ten owoc bez obawy, a zobaczysz, że nic ci się nie stanie. Ewa spojrzała na owoc. Pachniał aromatycznie i wspaniale połyskiwał w słońcu. Na pewno jest bardzo smaczny. I Ewa posłuchała węża. Zerwała owoc drzewa i jadła. Potem dała Adamowi i on jadł również. I choć Pan Bóg im tego surowo zabronił, oni nie posłuchali, popełnili wielki grzech. Natychmiast też przekonali się, że wąż kłamał, bo poczuli się nieszczęśliwi, smutni i wystraszeni. Zawstydzili się, zauważywszy, że są nadzy. Dotąd nigdy nie zwracali na to uwagi. Teraz nagle to spostrzegli. Zerwali więc wielkie liście i przysłonili nimi swą nagość. Nieco później w szumie wieczornego wiatru posłyszeli głos Boży. Ten głos, zawsze dotąd wywołujący radość, teraz tak ich przeraził, że śpiesznie ukryli się w krzakach, mając nadzieję, że Bóg ich tam nie znajdzie. On jednak widzi wszystko, więc dojrzał ich wśród krzaków i zawołał. Adamie, gdzie jesteś? Przyjdź do mnie.
Musieli więc stanąć przed nim, skoro ich odkrył. Podeszli, trzęsąc się ze strachu i nie śmiąc podnieść oczu. Bóg zapytał: czy jedliście owoc z tego drzewa? Mówił gniewnym tonem, w którym brzmiał jednak smutek. Adam powiedział: tak, panie, to wąż namówił nas, byśmy jedli. Wówczas Pan Bóg rozgniewał się na węża, a jeszcze bardziej na nieprzyjaciela, który to spowodował. Naprawdę ten był wszystkiemu winien. Tym nieprzyjacielem jest szatan, który zazdrości Bogu i chce niszczyć jego piękne dzieło. Tym razem mu się udało. Adam i Ewa nie mogli już dłużej przebywać w pobliżu Boga, bo pokazali, że są nieposłuszni. Musieli opuścić raj. Pan Bóg mimo wszystko kochał swoje nieposłuszne dzieci, obiecał im, że kiedyś wszystko się odmieni. Ewa będzie miała dzieci, a pewnego dnia zjawi się na świecie dziecko, które okaże się silniejsze od szatana. Zwycięży go i będzie czuwało, by nie mógł czynić zła. Czy wiesz, o jakim dziecku mówię? O Panu Jezusie. Kiedy On przyjdzie, Bóg nie będzie już dłużej gniewał się na ludzi. Zamieszkają wtedy blisko Niego, w niebie, gdzie jest o wiele piękniej niż w raju. Tak, Bóg nie przestał kochać swych dzieci. Otaczał je nadal opieką, dał odzienie ze skór zwierzęcych, żeby mieli w co się ubrać i nie cierpieli zimna. Musieli jednak opuścić raj bezpowrotnie, bo anioł stojący przy wejściu nikogo nie wpuszczał. Biedny Adam, biedna Ewa, jakże smutny spotkał ich los. Czuli się tacy nieszczęśliwi. Kiedyś jednak, gdy dziecko przyjdzie na świat, wszystko się odmieni. Na myśl o tym robiło im się trochę lżej na sercu.